Akurat taki zespół zawsze chcę widzieć zdeterminowany i który walczy o to, żeby strzelić bramki, ale nie stracić żadnej, bo to była nasza największa bolączka, że w ostatnich meczach traciliśmy zawsze jakieś bramki i nawet jak strzeliliśmy, to tych meczy nie wygrywaliśmy. Od samego początku wiedzieliśmy, że musimy grać bardzo agresywnie, bo tak zdeterminowanego Lecha jeszcze nie było. Widać było po nich złość już po tych wszystkich meczach, a przeciwstawiliśmy na pewno bardzo dużo agresji. Przeciwstawiliśmy momenty dobrej gry i trzeba pochwalić Przemka Frankowskiego, który strzelił bramkę. Jest akurat to, co mówię, zawsze gdzieś tam miał tam te bury za to, że nie wykorzystywał tej sytuacji. W tym momencie zdobył bramkę, która jest ważna i fajnie, że tak się nawet skończyło, że 1-0, że on jest tym bohaterem, bo to dla niego jest bardzo dobry taki krok do przodu, a wszyscy zawodnicy, którzy są, to muszą po prostu dalej pracować. My też zrobiliśmy zmiany w składzie i po to, żeby wszyscy zawodnicy po prostu, którzy w treningach prezentują się dobrze, żeby grali, a nie tak jak niektórzy na przykład gdzieś tam przechodzą obok, dlatego te zmiany w składzie były. Na pewno na mecz pucharowy teraz musimy się przygotować, zapomnieć o tym meczu z Lechem i zrobić wszystko, żeby dobrze zagrać. Widać też, że po tych nowych zawodnikach gdzieś mamy trochę problem, bo nie wszystkich dało się, na te kadry jeździli, nie mogli trenować i tu mamy duży problem, jeżeli chodzi o organizację całego przygotowania, bo widać, że gdzieś tam fizycznie nie jesteśmy tak dobrze i tak mocni, jak byliśmy zawsze, ale systematycznie ci zawodnicy będą przygotowywani, będziemy więcej pracowali trochę i mam nadzieję, że ta końcówka sezonu będzie dla nas bardzo, bardzo dobra.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań.
Jeśli można, panie trenerze, Radosław Nawrot, Gazeta Wyborcza, Poznań. Mam do pana pytanie. Pan mówił o tym zdeterminowanym Lechu dzisiaj. Czy jeśli chodzi o te pojedynki, które toczyli piłkarze na murawie, w pańskiej ocenie jak to wyglądało? Jagiellonia była górą w większości tych starć, czy to się równo rozkłada? Jak pan to ocenia, te wszystkie starcia, do których dochodziło, te pościgi za piłką, te indywidualne pojedynki na boisku?
Wie pan co, ze względu na etykę nawet nie wypada mi się wypowiadać na temat Lecha, a ja mogę tylko o moim zespole powiedzieć, że wiedzieliśmy, że musimy postawić na bardzo dużą determinację i to zrobiliśmy, bo też samo ustawienie, które było, po prostu dużo zawodników, nawet zmiany, które robiliśmy pod kątem tych zawodników, którzy grają, są zdeterminowani, którzy dłużej grają. I na pewno ci nowi zawodnicy, którzy są u nas, to muszą się tego nauczyć, a jeżeli chodzi o Lecha, no to widać, że ci zawodnicy, którzy są, dlatego rozmawiają na przykład z dwoma, trzema, no dla nich to też jest bardzo istotne dla polskiej piłki, którą reprezentują i trzeba im życzyć powodzenia, żeby w następnych meczach pucharowych grali dobrze, mimo że jestem szczęśliwy, że to przegrali.